Dzień doberek. Przyjechałam z córkami i z wnuczkami do specjalnego miejsca, gdzie robią bardzo dobre jedzonko. Bardzo dużo drzew wszędzie i wygląda na to, że cały Gold Coast nie pracuje. A to jest ta, a, czwartek, środek prawie tygodnia. Bardzo pięknie tutaj jest. Jemy, co ja jem?
Phone down.
Naleśniki.
Pancakes with, yeah,
Pancakes, naleśniki. Niki ma herbatkę w takim dzbanku. Larysa awokado.
Uh, potato roast. Potato And pumpkin.
O, i pieczony, pieczony ziemniak z awokado. Gia ma jajka i toast. A Wali?
Pancake.
Jesz Wali? Am, am? Naleśniki. A what's that?
Ice cream.
Oh, put the Wali on the pancake ice cream. She will like it.
I make her eat that first.
A ja strasznie upocona, bo chodziłam wszędzie za moją małą wnuczką. Ona ma robaki w tyłku. Wymęczyła babcię. No ale dalej się błyszczę, wyglądam dobrze. Smacznego, jestem bardzo głodna. Naleśniki tu mają taką watę z cukru. A tutaj mają pistachio. Jak to po polsku jest? Nie wiem. Pistachio sos. Jeszcze nie spróbowałam, bo wam chcę nakręcić. Ale jestem bardzo głodna. No i patrzcie, co ja tutaj mam. Nie ma miejsca w aucie. Jesteśmy zapakowani. Kupiłam domowej roboty różne ciasta, ale nie mogę teraz otworzyć, dlatego że jesteśmy w aucie. I cała rodzina w komplecie. Babcia na honorowym miejscu, z przodu z młodszą córką, a z tyłu Nyki w środku pomiędzy moimi dwoma wnuczkami. A gdzie jest Gia? Babcia nie widzi. Jest Gia i jest Wali. Ej, Wali. Gia. Wali się pieści, bo chcę być mała dziewczynka, tak jak Gia. Jedziemy do domu, zajmie nam jakieś czterdzieści minut. Ale patrzcie, jakie to jest piękne miejsce, tyle zieleni. Trochę jeszcze jest poprzewracanych drzew po cyklonie.
A dla ciekawości wam powiem, że dwa cyklony zbliżają się na górę Australii. Bardzo pada, ale do nas prawdopodobnie ma nie przyjść. Everybody clap, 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 everybody sing, la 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 la,
Everybody clap. Everybody sing. La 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 la. Bow to your partner. Then you turn around.
run.
Hands in the air, rock-a-bye, bear, bear's now asleep.
Oh. Aha. What a song.
Don't fall asleep, Gia. No sleeping. No.
No. Ne, I know. My A B C. Gia chce spać, a my nie, nie chcemy, żeby usnęła, bo jesteśmy niedaleko domu.
We're nearly there, Gia.
A B C D E F G. Sing Valley.
A, B,
B C D E F G.
H I J
Gia knows the words.
I don't know.
Q R S T U.
Mm.
Jedziemy! Nawet by wam nie przyszło do głowy, gdzie my jedziemy. Możesz to ramię trochę na dół, bo cię zasłaniam.
Why killing me?
Jedziemy na Gold Coast i tam będzie darcie koszuli. A co to jest darcie koszuli? To zobaczycie. Bardzo, bardzo interesująca tradycja, o której nigdy w życiu nie wiedziałam, mieszkając w Polsce. Ale wam nie zdradzę tajemnicy. Będziemy wracały wieczorem. Rodzina, cała rodzina. How are you? Good, how are you?
I have to be also on the video with everybody. <laughs> Because everyone forgetting about me. Tak wyszłam, bo wszyscy o mnie zapominają, że ja muszę się też nagrać. Nikt mnie nie nagrywa. To jest moja szwagierka.
Hi, family in Poland.
Dzień dobry.
Another baby in the Tomic family, another boy.
Boy, dzień dobry.
Now, yeah, now we're going to rip the shirt, the Serbian tradition.
Good morning. This is a big secret. Nobody know about this in Europe, in Poland.
Oh, really?
Yes, no one, no one, this tradition. It's very nice.
So it's, it's a very Serbian tradition, which we do.
It's something different. Yes, yeah.
This is the fifth shirt that's been torn.
Will be six or not? No.
Did you ask Larissa?
Yeah, oh, Larissa, no, definitely not.
<laughs> I don't know.
No, definitely not. She said no. No way. Wszyscy wyszli na ulicę. Yes, yes. He's here. Come on, come on the street. Come on. Okay, keep walking. You see everybody together. Yes, I will film you. <laughs> Hello. Look who is coming. Look. Yes, what is it? It's raining. Raining, rain.
Give him a hug. Give him a hug. Give him a hug. Cuddle. Cuddle.
Contagious, but
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
you know, it's better.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's better.
Poor little one.
Little beauty, hello.
Ali.
Little beauty.
Can you dance?
Wszyscy wyszli na dwór, zanim będzie darcie koszuli, bo jest bardzo gorąco. A to jest mojego zięcia, brata syn.
Wait, I'm gonna chase you, Halo. I'm gonna chase you. I'm gonna chase you. Ready, run. Go, Halo, run.
No i patrzcie, wszystkie dzieci to są w rodzinie. W mojej rodzinie moje tylko dwie, a reszta to jest kuzynostwo mojego zięcia. Zaraz się będzie zaczynać rwanie koszuli. Zaraz się będzie zaczynać rwanie koszuli. A to idzie, this is going to Poland.
Oh, hello, Poland. Zdravo, kako ste?
Yes, hello Poland. Uh, I have explained already what we're going to do.
Živeli.
Hey, you.
Attention, please.
Now we're gonna do the shirt ripping, but we're gonna have a rakia.
Zanim to rozerwą koszulę, to będą każdy po kieliszku wypić na zdrowie dla małego dziecka. Thank you. Thank you. This is very strong. Tradycyjne serbijskie, bardzo mocne. No ale będziemy pić.
We'll give it to the father-in-law.
Adria, see, when you buy.
Yeah, Oh, you got one?
Anyone else need
Anyone else?
Muszę stać tyłem.
I just smell it though. So different to
Oh, the mother of the mother of the of the lady and mother of the boy.
Teściowa wlewa.
I'll get the big
Wlewa wszystkim w rodzinie po troszku tej wódki. Ona jest ze Serbii.
Anyone else? Yes, you got one? Has everyone got one?
Yes.
Okay. Baba.
Baba.
Baba more.
Baba. To baba. Yes. Oh, so strong. O, ale mocne. Uuu.
All right, guys, get the ripping done. Wait, come on, you go, you go. But really, you don't really.
Hold on. I can't see anything.
Wait, wait, wait. Get all the men.
Oh, come on, come on, come on.
We're gonna hurt him.
Nie wiem, co się nagrało, ale nie mogli rozerwać koszuli. O! Zaraz zobaczę. Chyba że wezmę od kogoś video.
That was cool.
For me it's different too, because I'm not Serbian.
Which man has
No i widzicie wszyscy, kochani, to jest taka tradycja, nie nasza. A dla mnie to jest nowość, ale to jest bardzo przyjemne, że rodzina się tak szanuje i trzyma swoją tradycję, bo oni wszyscy są ze Serbii, a ze Serbii urodzeni. Starsi w moim wieku urodzeni są w Serbii, a ci wszyscy młodzi urodzeni są tutaj.
Będziemy wracać zaraz do domu. Już nie będę więcej nic nagrywała. A dziękuję bardzo za oglądanie i życzę wszystkim a wszystkiego najlepszego. Był cały stół jedzenia, przeróżności, ciast, serbijskie różne desery. Później przywieźli chyba ze sześć czy siedem paczek różnej pizzy, a trochę picia, a różnych też, na przykład lemoniadę, tam takie picie stało w lodzie. Ja nie piłam tego, bo już musiałyśmy jechać, tylko wzięłam sobie do auta Pawłowa i jeszcze jedno ciasto. No i wracamy do domu po całym dniu. W większości pilnowałam moje wnuczki, a chodziłam za nimi i moja starsza córka też. A bawiły się w drugim pokoju. Nie nagna-, nagrałam ich, bo wiecie, jak to jest z małymi dziećmi i u kogoś w domu też nagrywałam. No ale mieliśmy fantastyczny e, czas, jak to się mówi tutaj, wesoło. No i widzicie, a to jest tylko część ich rodziny, a jest ich bardzo dużo. I takie darcie koszuli to było pięć razy, dlatego że ja mam dwie wnuczki i zięcia brat ma troje dzieci. To już będzie na tym koniec i nie będzie więcej prawdopodobnie dzieci nowych w rodzinie, bynajmniej w mojej rodzinie.